Witam w kolejnym wydaniu Cook with Bopi lub Gotuj z Bożenką. Kupiłam świeżą wędzoną makrelę. Postanowiłam zrobić dzisiaj pastę rybną. I co potrzebujemy? Składniki to żółty ser, jajka gotowane na twardo. Mam tu troszkę, urwałam natki świeżej z pietruszki, cebulka, majonez, pieprz, sól do smaku. Jak ktoś lubi, może też dodać troszkę białego sera. To już rzecz smaku i gustu, ale jest również bardzo dobre. Więc pierwsze co zrobimy, to zacznę od obrania makreli ze skóry i oczywiście nie może być ości. To pierwsza zasada. Ups. Czuję, że muszę założyć okulary. Zatrzymamy na Pierwsze co zrobię, postaram się ściągnąć skórkę. Zobaczcie, jaka ona jest tłusta, aż się świeci. Niemalże świecąca. I teraz tu mam ręczniczek, wytrę ręce, bo jest strasznie tłusta. I postaram się wziąć to chude mięsko. Najlepiej to wziąć w paluszki i przebrać, żeby nie było ości. Mieć pewność. Wspaniała. Praktycznie połowę ryby już mamy obranej i tu jak widać zaraz będzie szkielet. Dojdziemy do szkieletu. O, tu są jednak ości i tu musimy ostrożnie je wybrać. Widać je. Myślę, że tu jest ok. Ja zaraz potem jeszcze sprawdzę tu na półmisku, czy jeszcze coś jest, gdzieś jakaś oś. Musimy mieć pewność, żeby nie było. Proszę, znalazła się jedna malutka. Ok. Teraz tak możemy sobie podnieść ten szkielecik i ładnie go wyjąć. I tak dalej przejdziemy do drugiej połówki. Jak widać na obrazku, cebulka była troszkę piekąca. Skroiłam 3/4 i na razie przestałam. A wezmę teraz i zetrę jajeczka. Można zetrzeć je na grubszej tarce, czy na takiej drobniutkiej, jak ja tu mam. To nie ma znaczenia. Równie dobrze można je drobniutko posiekać.
Ale ja myślę, że jak jej się zetrze na takiej drobnej tarce, to ta pasta jest taka bardziej delikatna, bardziej taka miękka i smaruje się bardzo dobrze. Ja tu mam 5 takich średnich jajeczek. Nie są one za wielkie. Mam też żółty serek i zaraz będę tarła żółty serek. Pokroję troszkę natki z pietruszki i to będzie wszystko, jeśli chodzi o krojenie składników. Potem dodamy majonez, pieprz, sól do smaku. Soli nie za dużo, bo ryba może być słona i majonez ma sól, sporo soli. Okay. Jajka już są starte, a teraz ścieram żółty serek. On jest troszkę miękki, troszeczkę zejdzie mi się ze starciem. Ser żółty może być dowolny, może być jakiś ostry, czy może być o łagodnym smaku. Może być mozzarella, może być edamski, rylski, morski, podlaski, jaki kto lubi. Rycki. Tak jak wspominałam na początku filmu, a można też dodać troszkę białego sera. Trzeba było go dobrze też rozdrobnić widelcem i dołożyć do pasty. Mamy tu 200 gram sera żółtego. Zaraz pokroję jeszcze drobno natkę z pietruszki i połączymy wszystkie składniki. Serek starty, jajka starte, cebulka pokrojona w drobną kosteczkę. Skroiłam natkę z pietruszki. Tu mam majonez, pieprz, a z solą to poczekamy na końcu, dlatego tak jak mówiłam, majonez ma sól, ryba może być czasami bardzo słona, nigdy nie wiadomo. To teraz połączymy wszystkie te składniki. Troszkę się rozsypało, ale to nie szkodzi. I teraz jajeczka, serek. I tak jak mówiłam, ja starłam ser i jajka na drobniutkiej tarce po to, że ta pasta będzie bardziej kremowa i delikatna.
Okay. I teraz majonez. To będzie tak z pół szklanki majonezu. Jeśli będzie za mało, to zawsze można jeszcze łyżkę dołożyć. I teraz wymieszamy wszystko. A jeszcze pieprz. Ja pieprz lubię bardzo, także pieprzu nie żałuję. Mieszamy dobrze i zaraz spróbujemy, czy nie potrzeba soli. Ok, i teraz nastąpi degustacja. Myślę, że jest dobra. Wymieszam jeszcze tylko troszeczkę. Pasta rybna jest gotowa. I ja tu mam przygotowane dwa listki sałaty. I tak zrobioną pastę możemy położyć na listku sałaty i przyozdobić ładnie koperkiem. Do tego kromeczka bułki czy chlebka razowego, jak kto lubi. I życzę wszystkim smacznego. Nie zapomnijcie dać paluszka w górę i proszę zapiszcie się na mój kanał. Do zobaczenia wkrótce. Polecam się.